Ukaże się artykuł w spojrzeniu na modę, ze zdjęciami ze ślubu. Jutro Jared Maxwell przeprowadzi wywiad. Przyjdzie z fotografem? Pewnie tak. Serio? Jestem taka blada. Wyglądam jak duch. Dobrze, że zarezerwowałam solarium. Będziesz zajęta. Reklamujesz nową kolekcję. Masz spotkanie w butiku na Rodeo Drive. Nie słuchasz. Jestem taka przejęta ślubem. Chcę pięknie wyglądać. Jesteś piękna. Jak zawsze. Dziękuję. Chcę wyglądać idealnie. Dla mojego misiaczka nie jest powierzchowna? Zaraz się przekonamy. Solarium złoty blask. Sprawdzimy. Nie rozumiesz? Ten ślub będzie największym wydarzeniem w moim życiu. Erik przedstawi swoją narzeczoną całemu światu. Dlatego wszystko musi wyglądać idealnie. Muszę jechać do siłowni. Koniecznie. Masz wielki tyłek jest płaski. Przestań. Zaczynasz mnie martwić, masz obsesję. Ja tylko chcę dobrze wyglądać. Erik to esteta. Amator kobiecego piękna. Dlatego od tej chwili będę dzielić czas między solarium, siłownię i spa. Chcę wyglądać jak najlepiej. W porządku. Ale pamiętaj, lepsze jest wrogiem dobrego. Balsam wygładzi zacieki. Opalenizna utrzyma się przez 7 do 10 dni. Witam w solarium Złoty Blask. Mogę w czymś pomóc? Chyba tak. Nigdy tego nie próbowałam. W promocji są dwa zabiegi w cenie jednego. Na czym polega opalanie natryskowe? To proste. Najpierw proszę przeczytać ulotkę. Potem wziąć prysznic. Skóra musi być czysta. A potem prosto do kabiny. Na go? Bez obaw, będzie pani sama. Potem włączę urządzenie i opalę gotowa. Chce pani spróbować? Czekam na przyjaciółkę, ale. Dobrze, spróbuję. Słucham, jestem Dona Logan, dzwoniłam. Tak, pani Logan. Korzystała pani z naszych usług? Nigdy się nie opalałam w solarium, ale wychodzę za mąż i chcę wyglądać jak najlepiej. Trafiła pani pod właściwy adres. Zawsze musi być pierwszy raz. Jak mocna ma być opalenizna? Bardzo delikatna, ledwie widoczna. Rozumiem. Numer jeden. Po wejściu do kabiny proszę zamknąć oczy. Dłonie skierowane ku dołowi. Kiedy włączę urządzenie, proszę wstrzymać oddech. Jak długo to potrwa? Pół minuty. Nie lubię zamkniętych pomieszczeń. To tylko chwila. Proszę mi dać ręcznik. Wieszam go przy drzwiach. Kiedy pani skończy, proszę się osuszyć. Bardzo przepraszam. Za chwilę. Możemy zaczynać? Tak. Proszę wstrzymać oddech. Włączam. Co się stało? Prysznic nie działa. Nie ma ciepłej wody. Niedobrze. Pójdę Pójdę sprawdzić. Nie było tak źle. Znów włączył się natrysz. Drzwi są zamknięte. Niech mi ktoś pomoże. Na pomoc. Oh God, Wypuśćcie mnie. Na pomoc. Niech ktoś wypuści. Tak mi przykro. Widziałaś Donę? Powinna była już wrócić. Dzwoniłeś do niej? Nie odbiera. To do niej niepodobne. Wyglądam śmiesznie. Bardzo mi przykro. Nie rozumiem jak. Dlaczego nie ma ciepłej wody? Nie mogłam nawet tego zmyć. Wiem. Nie mam pojęcia, co się stało. Może nastąpiła awaria, bo urządzenie w kabinie za długo było włączone. Kiedy mi zblednie skóra? Za 7-10 dni. Co ja teraz zrobię? Niech pani unika słońca, żeby nie było gorzej. Zapewniam panią, że jeszcze nigdy nie zdarzyło się coś takiego. Cudownie. Mogę pani dać darmowy talon na zabieg? Oszalałaś? Jeśli to nie zblednie, porozmawia z tobą mój brat. Jest adwokatem. Adwokat? Donna, co ci jest? Erik na ciebie czeka. Oh Boże, co się stało? Poszłam do solarium i coś się zepsuło. Nie mogłam wyjść z kabiny, a spryskiwacze wciąż działały. Wszystko będzie dobrze. To było straszne. Te spryskiwacze wciąż działały. Ledwie mogłam oddychać. Musiałaś być przerażona. Przeżyłam koszmar. Chciałam dla ciebie ładnie wyglądać. Chodź. Mogę ci jakoś pomóc? Eryku, przywiozłam ci na kolację kurczaka. Takiego jak lubisz. Przepraszam, powiedziałam coś złego? Postaw to i wyjdź. Już dobrze. Wyglądam okropnie. Dla mnie zawsze jesteś piękna. Co się jeszcze okaże? Dona, Donna. chcesz ciastko? Niestety niektóre za długo się piekły. Wiesz jak to jest? Tak, będzie dobrze. Cześć, Dona. Wszystko w porządku? Po co ci ten szal? Miałam mały wypadek. Jaki? Boże, co się stało? Pojechałam do solarium, żeby przed ślubem trochę się opalić. Ale idiotka, która tam pracuje, na niczym się nie zna. Nie mogłam wyjść z kabiny, a spryskiwacze wciąż działały. To było straszne. Wyglądam śmiesznie. Chciałam to wszystko zmyć, ale chociaż się szorowałam i szorowałam, nie chciało zejść. Na pewno za parę dni zblednie. Zachowuj się normalnie i niczego się nie wstydź. Zgoda. Umówiłam się z fryzjerem, może to mi poprawi nastrój. Czasem zmiana fryzury dobrze robi, ale nie zapomnij o swoim wywiadzie ani o sesji zdjęciowej. Nic z tego. Zrobiłabym z siebie pośmiewisko. Nie mogę tego Dzień zrobić. Dzień dobry. Jesteś gotowa? Spójrz na mnie. Przyjdzie tylko Jared bez fotografa. Przełożymy sesję. Naprawdę? Tak. W takim razie zgoda. Jesteś taki dobry. Nie wiem, jak mogło mnie spotkać coś takiego. Jak się pan miewa? Wspaniale. Erik się zgodził na wywiad? Oczywiście. Może kawałek ciasta? Dziękuję. Pan Forrester za chwilę pana przyjmie. Donna też będzie, prawda? Tak. Zaraz przyjdzie mój fotograf. Pan Forrester nie życzy sobie dziś żadnych zdjęć. Coś się stało? Sam pan zobaczy. Wczoraj Donna poszła do solarium i drzwi od kabiny się zacięły. Trochę za mocno się opaliła. To straszne. Nic jej się nie stało, ale jest zażenowana. Niech pan nie wspomina o jej przygodzie i udaje, że nic nie zauważył. Ma pan moje słowo. Wielki Boże. Wyznaczyliście datę ślubu? Rozważamy kilka. Musimy zaczekać, aż Erik dostanie rozwód. Prasa różnie komentowała to, że opuścił dla Pani żonę. Naprawdę ma Pani bardzo spieczoną skórę. To znaczy gładką. Przepraszam.